Witajcie! Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, więc zaczynamy rytmikę. I dzień, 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 do, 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 dobry, bry, bry, bry wam. Trrr. Jeszcze raz. Dzień, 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 do, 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 dobry, bry, bry, bry wam. Trrr. I ostatni. Dzień, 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 do, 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 dobry, bry, bry, bry wam. Świeci słoneczko wysoko u góry i dzień dobry pani. Dzisiaj z okazji Światowego Dnia Higieny Rąk, czyli czystych rączek, umyjemy sobie rączki na rytmice. Posłuchajcie. Umyj swoim rączkom brzuszki, umyj plecki i paluszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, umyj plecki i paluszki. Bo każdy wie, że myją się, gdy tu w kącikach potrzesz je. Brzuszki, umyj plecki i paluszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, umyj plecki i paluszki. Bo każdy wie, że myją się, gdy tu w kącikach potrzesz je. Brzuszki, umyj plecki i paluszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, umyj plecki i paluszki. Swoje ręce złap na wędkę, pokręć kciuki śrubokrętem. Wędka, śrubokręt. A na koniec swe paluszki szybko potrzyj o dwa brzuszki. Brzuszki, umyj plecki i paluszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, plecki, paluszki. Bo każdy wie, że myją się, gdy tu w kącikach potrzesz je. Brzuszki, plecki, paluszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, plecki, paluszki. A na koniec pamiętajcie, wasze rączki drogie, warto jeszcze nadgarstkami pokręcić sobie. Pamiętajcie, że dokładnie i na zmianę dla pewności, ale przede wszystkim zrób to dla czystości.
I myjemy szybko, spłukujemy. Brzuszki. Umyj swoim rączkom brzuszki, plecki i paluszki, bo każdy wie, że myją się, gdy tu w kącikach potrzesz je. Brzuszki, plecki. Umyj swoim rączkom brzuszki, plecki i paluszki. Czyste rączki. Dzisiaj mam dla Was zabawę w strażaków. Najpierw strażak chodzi smutny, nie wie, co robić, nudzi się. Głowa na dół. Dostaje zgłoszenie, odbiera telefon, rozmawia. Przyjmuje zgłoszenie, robi wielki wóz strażacki. Jeśli jesteście w parach, to możecie zrobić taki długi wóz strażacki, a kto jest sam, ten jedzie sam. Formujemy wóz. Gotowi? Jedziemy! Wiu, wiu. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Strażak musi kucnąć na ziemi, bo będzie się wspinał do góry, moi drodzy. W takim razie wszyscy wysiadają i kucają. Wspinamy się po drabinie do góry. Jak najwyżej jesteśmy, to możemy gasić pożar. Coraz wyżej polewamy wodą. I na dół. I jeszcze raz. Wysoko. Brawo, moi drodzy. Strażak schodzi z drabiny.
Dostał drugie wezwanie. Teraz będzie ścinał stare drzewo. Na raz ścinamy razem. Będzie ram, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. I jeszcze raz, raz, dwa, raz, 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 raz. Zmęczony strażak wsiada do wozu i powoli wraca do domu. Ale dostaje telefon. Rozmawiamy. Robimy duże wozy strażackie. Jedziemy szybko do zgłoszenia. Wiu, wiu. Wysiadamy z wozu, kucamy i wspinamy się po drabinie coraz wyżej. Jesteśmy? Gasimy pożar. I na dół. I na dół. Świetnie. Wsiadamy do wozu i powolutku wracamy. Strażak jest bardzo zmęczony.
Czas na naszą deszczową piosenkę. Potrzebujemy parasolkę, kto ma, i pałeczki lub paluszki. Jak to było z naszą piosenką? Hej, pada, pada deszczyk, pada dziś od rana. Zmoczył domy, płoty, drzewa, teraz z nami śpiewa. A później kap, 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 krople deszczu złap, kap, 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 po kałużach skacz. Kap, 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 krople deszczu złap, kap, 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 po kałużach skacz. Spróbujemy sobie z piosenką, moi drodzy. Mamy? Hej, pada, pada, deszczyk pada dziś od rana. Zmoczył domy, płoty, drzewa, teraz z nami śpiewa. Pada, pada, deszczyk pada dziś od rana. Zmoczył domy, płoty, drzewa, teraz z nami śpiewa. Gotowi? Kap, kap, kap. Kap, kap, kap. Kap, kap, kap. Krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Kap, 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 kap. Krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Hej, pada, pada, deszczyk pada dziś od rana. Zmoczył domy, płoty, drzewa, teraz z nami śpiewa. Pada, deszczyk pada dziś od rana. Do góry ręce! Teraz z nami śpiewa. Kap, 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 krople deszczu złap. Kap, kap, kap. Kap, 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 krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Pada, pada, deszczyk pada dziś od rana.
Teraz z nami śpiewa. Hej, pada, pada deszczyk, pada już od rana. Zmoczył domy, płoty, drzewa. Teraz z nami śpiewa. Gotowi? Kap, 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 krople deszczu złap. Po kałużach skacz. Brawo! Świetnie, moi drodzy, wam się dzisiaj udało. Brawo! Do tej zabawy potrzebujemy kawałek kartki albo talerzyk. Deszczyk pomaga strażakom gasić pożar, więc u nas dzisiaj będzie padał deszczyk na rytmice, moi drodzy. Jakby najpierw się wybierzemy przede wszystkim na spacer. A jak usłyszymy takie cienkie, wysokie dźwięki, to ubieramy szybko parasolkę i uciekamy na paluszkach do domu. Tylko może nas spotkać burza, więc wtedy kucamy szybko na ziemię. Gotowi? To idziemy na spacer. Potrzebujemy kawałek gazety, moi drodzy. I zaczynamy. Wysoko kolanka! Raz, dwa, raz, dwa. Na paluszkach uciekamy! Idziemy dalej. Deszczyk!
Burza, chowamy się! Idziemy dalej. Tak, wysoko kolanka. Deszczyk. Paluszki. Idziemy dalej. Paluszki. Burza! Chowamy się. Brawo, moi drodzy! Przypomnijmy sobie dzisiaj naszą orkiestrę. Kto pamięta? Gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. A później możemy grać co chcemy. Zaczynamy! Gotowi? I gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Gramy co chcemy. Gotowi? I
Gra orkiestra
równo Gra. W tej orkiestrze gram i ja. Wasze pomysły! I gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Brawo, moi drodzy! Spróbujemy jeszcze raz. Gotowi, start! Gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Wasze pomysły! Gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. I gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Gra orkiestra równo gra. W tej orkiestrze gram i ja. Brawo! Świetnie, moi drodzy! Losujemy zabawę na dziś. Co my tu dzisiaj mamy? Zabawa figury! Moi drodzy, dzisiaj mamy figury! Zaczynamy w takim razie. Będziemy sobie chodzić, jak chcemy dzisiaj. Na hasło stop, bo nie gra już muzyka, zatrzymujemy się i próbujemy się nie ruszać. Gotowi? Zaczynamy! Stop, bo nie gra już muzyka.
Brawo! Stop, bo nie gra już muzyka. Nie ruszamy się. Brawo! Stop, bo nie gra już muzyka. Świetnie! Lecimy dalej. Stop, bo nie gra już muzyka. Stop, bo nie gra już muzyka. Świetnie, moi drodzy, poradziliście sobie z tym zadaniem. Czas na pożegnanie. Bardzo za wami tęsknię. Mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Gotowi? I do, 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 wi, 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 c, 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 nia. Trrr. Jeszcze raz. Do, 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 wi, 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 c, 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 nia. Świeci słoneczko wysoko. I do widzenia, pani. Do zobaczenia!